Nie obawiajcie się, tło się renderuje.
Kiedy płyną łzy, szukam sił, by żyć.
Witam. Dziś dowiemy się czegoś na temat szkodliwości gier wideo. Zapraszam.
Witam serdecznie, zapraszam na dzisiejszą audycję.
Pani Małgorzata jest autorką warsztatów dotyczących edukacji medialnej, więc myślę, że ten temat gier komputerowych też się właśnie w tej tematyce zawiera.
Pani Małgorzata gra? Oczywiście, że tak. Kiedy ja dwadzieścia lat temu zaczynałem pisać o grach, to pani Małgorzata już klepała z pamięci fatale w Mortalu. I dzisiaj nam powie, dlaczego to było złe.
Czy tego typu spędzanie czasu jest dobre, czy niesie pewne zagrożenia?
Wszystko będzie zależało od tego, ile czasu dziecko będzie spędzało w tym wirtualnym świecie.
Pamiętam, że jak dostałem pod choinkę Atari na kasety, to potrafiłem ciąć w Minera i River Raid całymi dniami. Co było nowością, bo wtedy nie siedziało się całymi dniami przed komputerem w domu, tylko latało dookoła trzepaka z kijem umorusanym psim kubskiem. Plus pięć do obrażeń, plus dwanaście do zasięgu, minus czternaście od higieny osobistej.
Nie znają tych zabaw, które były kiedyś. Podwórka były pełne dzieci, dzieci się wspólnie bawiły. Dzisiaj dzieci również się bawią, no właśnie, ale gdzie? U siebie, w pokoju, w sposób indywidualny.
Oj, nie do końca. Dzisiaj dzieciaki też potrafią się grzecznie bawić w grupie na dworze.
Kurwa, trzeba trenować, kurwa! A nie, kurwa, siedzieć, grać w tego Minecrafta, kurwa!
Ale nam rośnie pokolenie buntowników, normalnie nowi bitnicy. Ten to chyba młody Ginsberg.
Simi, kurwa!
Tu będzie bardzo ważny wybór gry. Jaka to będzie gra? Czy to będzie gra edukacyjna, z dużą e, dozą jakichś właśnie takich dydaktycznych treści,
Doom, czyli jak połączyć smykałkę drwala z zamiłowaniem do chirurgii. Carmageddon, czyli dlaczego warto dwa razy rozejrzeć się na przejściu dla pieszych. G T A, sztuka negocjacji na przykładzie prostytutki i kija baseballowego. Macie inne propozycje? Piszcie! Minecraft, jak prawidłowo postawić klo... Piszcie.
czy to będą jakieś gry logiczne, czy strategiczne, czy też jakieś symulacyjne, czy R P G,
Lubisz gry R P G?
R P G,
A ja lubię, jak ktoś czyta po angielsku tylko część wyrazu albo skrótu. Lubię Facebooka, iPhona, pięćdziesiąt centa.
R P G.
A najbardziej to lubię Britney włócznie.
Z badań wynika, że dziewięćdziesiąt pięć procent pojawiających się na rynku gier y, niesie za sobą agresję.
To pasjans i saper stanowią aż pięć procent?
Jeżeli w dziewięćdziesięciu pięciu procentach gier komputerowych widoczna jest agresja, w jaki sposób taka agresja właśnie z świata wirtualnego wpływa na dziecko?
Ja przez całe życie grałem w gry pełne przemocy i nigdy nie jestem agresywny. Co to są kur... w ogóle za sugestie?
Uczę się od Ginsberga.
Jeszcze bym cię zniszczył, ale mi cię żal.
Mamy tu właśnie ten mechanizm długotrwa-, długofalowego oddziaływania, takiego kumulatywnego. Jeżeli codziennie będę po dziesięć piętnaście minut grać,
dziesięć piętnaście minut? W tyle to ja nawet nie zdążę zginąć w Dark Souls. Więcej niż trzysta razy.
Czyli tak naprawdę umysł młodego człowieka, dziecka czy nastolatka, pracuje nad tym, w jaki sposób przejść kolejny po, poziom gry. Czyli to jest takie jakby wciąganie w ten całkowicie wirtualny świat.
Czyli według pani gry powinny czegoś uczyć, ale to źle, kiedy uczą, jak rozwiązać jakiś problem, żeby przejść dalej. To jest bardzo logiczne. To jest tak logiczne jak nieoklejenie chomika taśmą klejącą przed stosunkiem.
jakieś nagrody czy punkty, to będą za wykonanie, namalowanie na przykład krwią pentagramu, czy jakichś innych złych, złych jakichś takich rzeczy, czy zrobienie jakiegoś rytuału typowo okultystycznego. Ale dziecko ma taką świadomość, ma taką informację, że ty tylko się bawisz.
A tak naprawdę sprzedałeś duszę diabłu za marne dwieście punktów many.
Czyli tak naprawdę mój bohater w tym momencie, gdy zabija y, przeciwnika w grze, tak, jest mną.
To czy to, to tak naprawdę.
No jak pani może? Przecież Manhunta można spokojnie przejść przy pomocy perswazji werbalnej i przyjaznego nastawienia.
Przytoczę pewien przykład badań przeprowadzonych w Polsce zresztą na dwóch grupach.
Mhm.
Jedna grała w R P G, a druga w StarCrafta.
Chłopcy właśnie z tej grupy poddawanej grze z elementami agresywnymi, z elementami agresji w działaniu, byli później bardziej agresywni.
Gruba świnio!
Nie przesadzamy.
Tutaj badania pokazują naukowe, że jednak nie, nie przesadzamy. Dzieci, które mają cały czas kontakt z agresją, przemocą, wyrastają na dorosłych, agresywnych ludzi.
Ja się z tym po części zgadzam, ale każdy przypadek jest inny. Adolf Hitler w młodości nie biegał z wirtualnym karabinem, tylko malował pejzaże górskie. Ergo, masz w domu akwarelę? Lepiej je szybko wyrzuć, bo za dwadzieścia lat będziesz budował obozy koncentracyjne i zapuścisz lamerskiego wąsa.
Czy naprawdę gry komputerowe, kiedy spędza się około dziesięć godzin tygodniowo?
dziesięć godzin tygodniowo? W takim tempie Wiedźmina rozpoczętego przeze mnie skończą moje prawnuki.
Powiedziała Pani, że młodzi ludzie czasami nie widzą tej różnicy między fikcją a rzeczywistością i te zachowania z gry komputerowej przenoszą też na sytuację z życia codziennego.
To akurat prawda. Wczoraj przychodzi do mnie hydraulik i zamiast kibel przepychać, on zaczął walić głową w mur, wpieprzać grzyby, a potem na koniec chciał mi jeszcze żółwia rozdeptać.
Osoba grająca przez godzinę jest w stanie zabić od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu osób.
Co prawda, to prawda, jak ja byłem młody, to nie było czegoś takiego jak przemoc wirtualna. Wtedy się po prostu dostawało randomowy wpierdol po szkole, bo zamiast Widzew powiedziałeś L K S.
To po prostu komentuję, rozmawiamy o tym.
Zwracał na to uwagę, czy ty byś chciał, żeby ktoś w stosunku do ciebie się tak zachował.
Czy ty, synu, byś chciał, żeby ktoś się w stosunku do ciebie tak zachowywał? Ale tato, ty mnie tydzień temu stłukłeś na kwaśne jabłko, bo dostałem jedynkę z mnożenia. Oj, bo ja w twoim wieku musiałem się bawić akwarelami. Ty nie wiesz, co to jest ciężkie dzieciństwo. Ale ja mam dwadzieścia siedem lat. I ciągle dostajesz jedynki z mnożenia. Jak cię zaraz...
Do czego wykorzystasz?
Na przykład sprawność manualną.
No ale tą sprawność manualność, manualną można również na innych, na innych grach doskonalić i ćwiczyć.
Na brazersie, na YouPornie, na placu zabaw, w zoo. Nie no, po co w zoo, jak masz w domu chomika? I taśmę.
Są na pewno inne gry, jakieś, nie wiem, sportowe, ale i one na pewno konkretnych też umiejętności innych. Budowa jakiegoś mostu.
Genitalne w swojej prostacie. Gra polegająca na budowaniu mostu. Najpierw wybierasz materiał, z którego chcesz zbudować ten most, potem klikasz, gdzie ma się zacząć, potem klikasz, gdzie ma się skończyć i potem masz ten most i możesz go levelować, żeby mogły po nim przejeżdżać coraz większe pojazdy i ten most jest... Games podda mu dychę i tytuł R P G roku.
W te gry najczęściej grają chłopcy.
Coraz częściej również dziewczęta, ponieważ bohaterkami są dziewczęta. Te kobiety, te panie, które tam są, bohaterki, wyglądają, jakby je wypuścił z domu publicznego.
Powiedz chociaż jednej z nich to prosto w twarz, to obiecuję, że ci wybuduję most.
Dlatego no, to jest też pewne zagrożenie, wyzwanie, traktowanie później kobiety też w taki sposób instrumentalny
Mój znajomy przeszedł Tomb Raidera i zaczął tak instrumentalnie traktować swoją dziewczynę, że mało się nie udusiła od tych strun na szyi, ale prawie nastroił.
Gra działa na dziecko
we wszystkich sferach.
w różnych sferach, żeby całościowo dziecko wciągnąć.
Gra działa w różnych sferach, żeby całościowo dziecko wciągnąć, ale ta gra musi mieć duży banknot.
W grach komputerowych można znaleźć również funkcje coraz bardziej jakby udoskonalane. Umierającemu przeciwnikowi, którego się pokonało, z wielką radością, można powiedzieć, zrobiło mu się krzywdę, można na przykład spojrzeć w oczy.
Można mu spojrzeć w...
Oczy?
Do czego zmierza świat gier wideo? Dzisiaj możesz pokonanemu przeciwnikowi spojrzeć prosto w oczy, a jutro będziesz mógł z nim zagrać w kamień, papier, nożyce. No niech ktoś zatrzyma tę desensytyzację.
Czyli tak zwane zjawisko desensytyzacji. O takich przykładach agresywności w różnych grach komputerowych właściwie można by mówić aż do znudzenia.
Bo jak na razie mamy kaskadę ekstremalnych emocji.
Dlaczego takie gry powstają?
Tu należałoby znowu <laughs> spytać właśnie tych nadawców, dlaczego tworzą.
Oj, zapewniam, że gdyby ludzie nie chcieli w takie gry grać, to nikt by ich nie tworzył. A chcemy, bo lubimy przemoc, proste. Z jakiegoś powodu lgniemy jak muchy do gówna, kiedy widzimy wypadek samochodowy. Bo tak naprawdę chcemy zobaczyć, jak ta blacha wbiła mu się w to czoło. Uwielbiamy patrzeć na tę blachę w tym jego czole i gdyby tylko policja nam pozwoliła, to zrobilibyśmy sobie selfie z tą blachą w tym czole. I potem wrzucili to na fejsa, a ludzie by nam pisali, e, ty jesteś nienormalny, a tak naprawdę w głębi duszy myśleliby sobie, ale fajna blacha w czole, szkoda, że ja tego nie widziałem na żywo. Tacy jesteśmy.
No właśnie, dlatego należałoby dążyć, żeby były bardziej realistyczne spotkania.
Na przykład jakie?
No chociażby wyjście, nie wiem, do kina, wyjście na basen, wyjście do klubu.
Do klubu, no tak. Będzie miał dostęp do alkoholu i narkotyków, ale przynajmniej zostawi te cholerne R P G i inne mosty.
Z takim dzieckiem idziemy też do leczenia, w pierwszym momencie do leczenia, do poradni leczenia alkoholików, bo to jest takie samo uzależnienie, tylko uzależnienie od bodźców.
Nazywam się Andrzej, jestem alkoholikiem. Tydzień temu wtłukłem po pijaku konkubinie. Nazywam się Ryszard, jestem alkoholikiem i wczoraj podpaliłem stodołę sąsiada, bo mi się butelka z denaturatem nie domkła. Nazywam się Adam, jestem graczem i wczoraj wydałem całą manę w lolu. I mam w domu akwarelę, bo...
I wręcz jest takie widoczne, że w momencie, jak zaczynamy o tych grach mówić, to dziecko się wręcz ożywia.
Bo naturalnie wolelibyśmy, żeby podczas tej rozmowy padło nagle trupem. Szczególnie jak ma dwadzieścia siedem lat i ciągle dostaje jedynki z mnożenia.
Może zbyt mało czasu poświęcamy, zbyt mało uwagi. Być może dziecko jest w jakiś sposób poniżane. Ty to jesteś ciamajda, fajtułapa.
Ta, ciamajda fajtłapa.
Co za ludzie, kurwa, żyją na tym świecie, kurwa, no life pierdolone.
To już koniec naszej magicznej przygody w świecie gier wideo. Dzięki temu odcinkowi wiemy, w jakie gry należy grać, a w jakie nie grać oraz ile czasu dziennie powinniśmy przeznaczyć na taką rozrywkę, żeby nie stać się psychopatą. Proszę bardzo.
Kiedy płyną łzy, szukam sił, by żyć.
To już nieprawidłowe. Przypominam, że w Empikach oraz dobrych księgarniach dostępna jest już moja książka Disco Polo, Wiedźmin i gumy kulki, czyli trzecia R P oczami niekrytego krytyka. Możecie ją oczywiście również kupić online, link macie w opisie. Buja!
Simi, kurwa.